Też chodziły, nie, i zbierały tam te. No i śpiewały tak, takie, żeby taką piosenkę jeszcze przypominam sobie. Posłuchajcie, jak nie, nie wiecie, co się dzieje na tym świecie. Jednym wojna straszna, krwawa, lecz dla drugich to zabawa. Na cóż matki synów macie? I dla kogo ich chowacie, wychowałaś, wykarmiłaś. Teraz kryje go mogiła. Ojciec z matką teraz płaczą, kiedy dziecko swe zobaczą. A syn jęczy gdzieś w niewoli, kogo teraz serce boli. Już zabrali wszystko zboże, co nam teraz dopomoże? I wciąż biorą kontyngenty. Kiedy koniec, Boże Święty? Czy to już nie będzie lata, czy to będzie koniec świata? Bo wciąż zimno i deszcz pada, oj nam ludzie biada, biada.